Jak mamy pomidorka, tu rosną wilki. Te wszystkie musimy oberwać. Pierwszego liścia też już można oberwać. Nie jest nam potrzebny. Można go wsadzić głębiej. Wilka obrywamy. Wszystkie wilki, które rosną pomiędzy liściem, obrywamy. Tego liścia też już nie potrzebuję, niech nie pompuje mi wody tam. I już delikatnie mogę zaczynać przywiązywać drzewko do łodygi, do patyka. Cyk. Proszę bardzo. Tu mamy następne. Tu mamy następne. To są różne gatunki pomieszane. Tu już chyba oberwałem. O, widzicie? To trzeba oberwać. Z drugiej strony też rośnie. Obrywamy. Niepotrzebnie wody ciągnie. Te pierwsze listki, one już będą zacieniane. Można je obrywać. Także wszystko wyplewimy, oberwiemy wilki. Może przyczepimy już do patyków, ale jeszcze niekoniecznie. Zobaczymy. Na razie to jest pierwsze listki obrywamy. O, popatrzcie, jaki tu wilk rośnie wielki. Obrywamy z liściem. Cyk, cyk. Elegancko. Niech rośnie tu jakaś trawa. Jakieś inne sadzonki, powiem tu sałata. Sałatę poproszę, możemy zostawić. Ja lubię sobie posadzić sałatę między pomidorami, szybko rośnie, bo jest ciepło. Co tam ja jeszcze mam? Tam chyba ogórki mi zostały z zeszłego roku. Zostawiam, jak to będą gruntowe, to zostawię na ziemi, będą rosły gruntowe. Pomidory będą po prostu wyżej już wtedy, a sałata będzie prawdopodobnie zjedzona już. Także gruntowe ogórki będą mogły sobie przejąć cały grunt, cały spód szklarni. Będzie fajnie, będzie ciepło. Trochę od słońca będą ochronione. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w dalszych działaniach szklarniowych.